Maj. Rajd Elmotu. Trzecia eliminacja rajdowych Mistrzostw Polski dziewięćdziesiąt cztery. Na starcie pięćdziesiąt cztery załogi. To już prawie środek sezonu. Tu zdobyte punkty mogą mieć duże znaczenie dla wielu zawodników.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Pierwszy dzień to Super O S, odcinek specjalny Zagórze, rozgrywany wokół Jeziora Bystrzyckiego w malowniczych Górach Sowich. Startują od najwyższych numerów. dwadzieścia pięć. Bogdan Herink i Barbara Stępkowska, Renault Clio Williams. Po dwóch eliminacjach są na drugiej pozycji w klasyfikacji generalnej. Mają siedemnaście punktów straty do liderów. dwanaście. Andrzej Chojnacki i Piotr Namysłowski, Ford Escort Cosworth. W rajdzie krakowskim zajęli trzecie miejsce, zaskakując przeciwników formą i opanowaniem nowego samochodu. siedem. Robert Herba i Artur Skorupa, Nissan Sunny G T I R. Z przyczyn technicznych nie skończyli pierwszych dwóch rajdów. W eliminacjach mają czyste konto. Czy do trzech razy sztuka? jeden. Paweł Przybylski i Krzysztof Gęborys, Toyota Celica. Liderzy klasyfikacji generalnej. Wygrali dwa poprzednie rajdy i zgromadzili czterdzieści punktów. pięćdziesiąt pięć. Jacek Sikora i Jacek Ściciński, Cinquecento. Jadą doskonale. W rajdzie krakowskim wyprzedzili szesnastu konkurentów. Niestety, w tym trudnym dla sprzętu rajdzie nie obędzie się bez pechowców. Dwudziestka Mariusz Ficoń i Marek Skrobot nie dojadą do mety. Szesnastka Maciej Kołomyjski i Sławomir Łuba odpadną po dziewiątym O S-ie.
Trójka. Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski. Nie skończyli poprzedniego rajdu. Jak będzie tutaj? Pech. Przybylski i Gęborys mają kłopoty z turbiną. Jadą wyraźnie wolniej. Czy dojadą do końca O S u? Zainteresowanie rajdem olbrzymie. Na trasie pełno kibiców. Niektórzy przybyli nawet z zestawami piknikowymi. Przybylski jedzie dalej. Miał trochę szczęścia. Zabrakło go Orskiemu i Chmielowi. Niewinna z pozoru kraksa wykluczyła ich z dalszej jazdy. Przez kłopoty z samochodem Paweł Przybylski stracił ponad dwie minuty. Po sześciu O S-ach jest dziesiąty. Stara się nadrobić tę stratę. Goni. Prowadzi Robert Herba. On będzie się starał ten dystans utrzymać. Ucieka. Andrzej Chojnacki jest drugi. Też ucieka. Przed Przybylskim, Robertem Gryczyńskim z dziewiętnastką i Bogdanem Herinkiem. Czołówka jest niezwykle wyrównana. Poszczególnych zawodników dzielą często sekundy. Pech Krzysztofa Hołowczyca, defekt koła i on już nie dojedzie do mety. A wyścig trwa. Przybylski odrabia zaległości. Po dwunastu O S-ach jest już szósty. Herba ciągle prowadzi. Jedzie wspaniale i chyba nikt nie odbierze mu już zwycięstwa.
Chojnacki ustępuje mu już o kilkadziesiąt sekund. Następni tuż, tuż. Ostatnie kilometry. Do mety dojechały trzydzieści dwa samochody. Zwyciężyli Herba Skorupa Nissanem Sunny G T I R. dwadzieścia siedem sekund później Chojnacki Namysłowski Ford Escort Cosworth. czterdzieści sekund tracą Przybylski Gęborys Toyota Celica. Grupa N Chojnacki Namysłowski. Puchar P Z M Grupa A Herink Stępkowska. Puchar P Z M Grupa N Kępka Rak.